Witam wszystkich, oto kolejny odcinek z WarFrame, chyba dziewiąty. Miał być wcześniej, ale nie wyszedł. Zapraszam cię.
Dobra. Siema, tu Artnopela to jest WarFrame, już u mnie siódmy odcinek. Tak, siódmy, siódmy. <clears throat> Właśnie niedługo vloga zrobię. Ale z komórki, bo nie chce mi się szukać kamery.
Co tak długo się ładuje?
Nie wiem, mi się ściąga Chrome chyba dlatego.
On się zawsze długo ładuje, więc...
No dobra. Hmm.
Podstęp. Znowu będę musiał tarmościć torbę.
Ej, no przedtem byłem na jakiejś lodzie. Stałem sobie. Aha. Dobra.
Aha, oczywiście.
Eee.
Ja tarmoszę, ja mam ogień na pistolecie.
No to sobie tarmoś torebkę.
Ale ty, mam, może się będziemy skradać do nich. Aha.
Za późno.
Oni są głupi.
Mogę...
Są głupi.
Mogłeś mi to od razu powiedzieć, bym kolesia zaciął.
Ła. Głupi.
Eee, co to było? A! Mam siedemnasty level, ojej. Dobra, ale pięknie ich oszczepem przyczepiłem. Moja energia. Nie! Co za gówno. Fuck, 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 ta, fuck, to ten, ten. Nie, uciekać. Uciekać, uciekaj.
Nie, nie do niego! Ten gnój mnie teleportował, ten. A ratunku, ile ich tu jest. Umrzemy chyba.
A, ja się chowam. Za rurą.
Jest, zabiłem to.
Tego ciężko, ciężko zbrojnego. No ja dopiero co mu kamizelkę zdjąłem.
No.
Jednym magazynkiem, fajnie. Dobra, jeden padł.
On se nic nie robi z ognia. On się nie pali. On ten damage.
To ja go po, prądem poparzę. Poparzę prądem.
No właśnie, no dobra. Poradzisz prądem jak już coś.
Poparzę. Ja umiem parzyć prądem.
Hmm.
Biegłość, po co mi to?
Eee, jakby co u mnie znajdziecie Skyrima, ale tylko dwa oś...
Już to mówiłeś! Na każdym odcinku będziesz to mówił.
Ale, e, tylko, no tak. Ale u mnie tylko dwa odcinki są.
A ty przestań się reklamować. Mu- musisz to robić.
Tak.
Nie będziesz żył bez tego.
Nie. Dobra, ja tam idę na dół. Niepotrzebnie z nimi walczyliśmy chyba. No ja myślałem, że będzie parkour. Foch. No focha.
No. Energia, energia. Całą już mam.
Unik? No, zdychaj pan. No nie, to, to jest najgorsze.
To zadaje dużo damage'u tym tasokiem wielkim.
Tasokiem.
Tak, tosokiem. Masz coś?
Eee, trzeba tam iść.
Tam trzeba i... Albo i tam.
<laughs> No właśnie. Szkoda, że nie ma parkouru.
Nie, nie denerwuj mnie. Dobrze, żadnych parkurów.
<laughs> Szkoda.
I nie szkoda.
Eee,
Idą na ciebie.
gdzie?
Z przodu.
Nie widzę.
No to z boku.
Aha, tam są. Dobra, nie trafiają we mnie fajnie, milutko.
Bo we mnie strzelają. Bo wylozłem. Wszyscy się na mnie rzucili. O, ten...
Dobra, ja idę w drugą stronę, ty idziesz w swoją.
Jakby się kredyty posypały.
Więc będę musiał sobie tego shotguna kupić.
A ile masz?
dwadzieścia osiem tysiaków.
Ja mam piętnaście.
Bo, bo prawie... Co?
szesnaście. Ja mam szesnaście.
Wie, wiesz, ja prawie w Warframe'a nie gram. To tylko żeby nagrać coś. Kiedyś to tak muliłem, kiedyś to muliłem po pięć godzin.
pięć godzin? Aha, no to, to jest rzeczywiście dużo. I masz tym samym kontem?
Gram tym samym.
No to jakoś ja nie mulę pięć godzin. Jakoś mam wyższy level i więcej pieniędzy.
Ale kiedyś muliłem.
Aha.
No i mam dwadzieścia osiem tysiaków, a ty masz piętnaście czy tam szesnaście. He, he, he.
Bo kupiłem sobie pistolet za pięćdziesiąt.
Nie lepiej było shotguna pozbierać sobie.
No ten pistolet jest mi potrzebny. Bo często muszę tarmosić torbę dzięki tobie. Jest...
Mm. Co to jest pomsta?
Hmm. O.
Jakiś...
Chyba jakąś maszynkę dostałem. Tę, która będzie za mną latać.
Jaką? A mogłeś dostać też ulepszenie do niej.
Bo coś...
Raczej nie powinien się dostać.
Lepszenie? A! Zdychaj pan. Niech pan nie zdycha tu. A!
Gdzieś ty poleciał.
A! Daleko, zostawiam ci ich. Fuck.
O, witam panie ciężko zbrojny. Czy pani, nie mam pojęcia co to jest.
Obojniak. Jak nie jeszcze, to jeszcze opowiesz obojniak.
Wiem. Wiem co to jest obojniak.
No właśnie.
O.
Mój brat to. <laughs> Żart.